Cześć, to jest nasze czwarte spotkanie na temat pierwszego prawa Huny, Ike, czyli świat jest taki, jaki myślisz, że jest. Huna jest nadzwyczaj praktycznym sposobem bycia, życia, czy też filozofią. Różnie się o niej mówi, to pojemny system. Ja bym powiedziała, że to jest pewnego rodzaju sposób życia i sposób widzenia świata. I tutaj chodzi dokładnie o to, żeby znaleźć takie wsparcie i takie drogowskazy, które będą upraszczały ci życie, ale upraszczały nie dlatego, że jesteś leniem, tylko upraszczały dlatego, żeby się nie zapętlać i nie zawątkować w zupełnie jakichś takich niepotrzebnych nam w życiu meandrach, nie filozofować za dużo, tylko żeby faktycznie to się sprowadzało do takich aspektów bardzo praktycznych, weryfikowalnych w życiu. No i zobacz, po prostu spójrz na swoją postawę, swoje życie, swój sposób myślenia i popatrz troszkę wstecz, jak to się układało w pewnych sprawach. Bo idę o zakład, że tam, gdzie miałaś takie flow, gdzie wierzyłaś, że wszystko ci sprzyja, gdzie wierzyłaś, że okej, nauczyłam się, nie nauczyłam, ale jakby czuję w sobie taki power, taką moc, że dam radę, że to jest dla mnie, że to się gdzieś ułożyło w mojej głowie, w mojej energii i ta energia jakby wyprzedziła wszystkie fakty i ułatwiła ci po prostu um, osiąganie na przykład jakiegoś zamierzonego celu, czy to egzamin, czy to jakaś fajna praca, czy to jeszcze coś innego. I w drugą stronę działa to dokładnie tak samo. Tyle tylko, że wtedy, kiedy sprawdzają się nasze negatywne postawy, nasze negatywizmy wyłażą przed nami i tworzą tę energetykę, jakby zanim wejdziemy w sytuację, to ta nasza energia już tam jest i całe nastawienie jakby modeluje rzeczywistość w pewien sposób. To my wtedy to zauważamy bardzo mocno i natychmiast. I wchodzimy też w takie jakby po-, powiększamy ten nasz negatywizm tak naprawdę, dopompowujemy tam jeszcze energię. A, bo mnie się to nie udaje, mnie to nic nigdy nie wychodzi, a to można między bajki włożyć, wiesz, znasz tę śpiewkę i tak dalej. Tu można dużo dokleić. Natomiast jak idziemy w drugą stronę i faktycznie jesteśmy na flow, wierzymy, że damy radę, że wszystko się dobrze ułoży, widzimy to, czujemy to w sobie. I rzeczywiście tak jest. Dostajemy fajną pracę, świetnie idzie rozmowa z szefem, super zdajemy egzamin, coś tam w życiu nam wychodzi, na czym nam zależało. To co nam się wtedy najczęściej przytrafia? To mówimy najczęściej tak, ale miałam fuksa, wow, jaki przypadek. Odbieramy sobie w ogóle sprawczość, odbieramy sobie laury, odbieramy sobie możliwość zobaczenia, że świat jest taki, jaki myślisz, że jest. Tylko odsuwamy to gdzieś na bok. Po prostu przyjrzyj się różnym przykładom ze swojego życia i zobacz, jak to jest u ciebie. Na razie.